Proszę Państwa, w Krakowie znów zaczyna mocno śnieżyć. Co prawda komunikacja jeszcze działa <coughs> zupełnie dobrze, prawda, ale, ale widać, że tutaj już robi się lekka zadymka śniegowa i ciekawe, jak to będzie dalej. No przedtem było ponad tydzień, półtora temu było pełno śniegu, tu mamy Filharmonię, nieczynny hotel Radisson, prawda, Kościół Franciszkanów. No i proszę Państwa, półtora tygodnia temu było pełno śniegu, potem większość stopniała, no ale jeszcze trochę tego zostało, prawda, gdzieniegdzie. No i od wczoraj, przedwczoraj troszeczkę podsypuję, a teraz wieczorem zaczęło sypać dość poważnie. Jeżeli by tak popadało parę godzin, to znów będziemy mieli wesoło i problemy z komunikacją. Ale przynajmniej na plantach jest ładnie, biało, interesująco. Więc zobaczymy, jak to będzie dalej. Taka krótka relacja, że w Krakowie wraca, wraca śnieżna zima. To na razie tymczasem. Amen.